Siódma kolejka Tauron Hokej Ligi rozpoczęła się na spotkaniu K H Energii z G K S-em Tychy godzinę temu. Hitem kolejki natomiast jest starcie, na które serdecznie zapraszamy z Krakowa, z lodowiska imienia Adama Rocha Kowalskiego. Marek Ziętara. My rozpoczynamy to spotkanie. Nieco zmyliła nas tablica świetlna, która jeszcze wskazała uraz, który wykluczył go z tego spotkania. Tymczasem pasy Olson, Bezwiński, Bukowski, wyłożenie, groźna sytuacja. Bukowski teraz od zakrystii, Bukowski do Wanackiego. Michalski wciąż hokeiści w czarnych strojach z żółtymi elementami. Teraz Dorio w opałach i mamy jeden do zera. Mateusz Michalski z trafieniem. No chyba przysłużyła się ta przerwa katowiczanom, bo odmienieni ruszyli. Proszę spojrzeć, jak to wszystko wyglądało tutaj. Jeszcze z pierwszą próbą Dorio sobie poradził, ale później otworzył na moment Parkanę i Mateusz Michalski łane spowodowaniem upadku przez przeciwnika. Natomiast goście dwójkowo ruszają na bramkę Dorio. Tam była interwencja Kanadyjczyka, ale chyba przedłużone podanie. Ładnie teraz koronkowo zakończyli to wszystko krakowianie. Tim Wahlgren z trafieniem w końcówce tej pierwszej tercji, ale tu znakomicie też trzeba oddać, wypatrzył swojego partnera z formacji Damian Kapica w różnych okolicznościach. Krąży boks, jednak kończą jeszcze wymianę formacji. To jest okazja dla Katowiczan, którzy Maciaś, Maciaś wrzutka, tutaj nie pomógł chyba Kruczek, tu bramkę Dorio, brakowało jednak hokeisty w czarnym stroju do wykończenia tej akcji. Teraz Wahlgren, teraz on z lewej strony wyłożenie. Tany, a Guma przez Kruczka znów taką szybką e, próbą odegrania. Mylą się Katowiczanie, świetna okazja przed nim. Dawid Bukowski poradził sobie z młodszym kolegą, wyłożył gumę jeszcze groźnie pod bramką Johna Mareja. Jak to czeka na podanie Maciaś, ma dużo miejsca. Maciaś po długim rogu, ale przygotowany. Utrzymana jednak ta w strefie ataku. Znów kują gumę Bukowski, on lubi takie sytuacje. Wyłożenie krążka Marej, fenomenalna interwencja. Tę batalię krążek na tafli krakowiańskiego. Johansson indywidualnie, nie przeszkadzali mu rywale. Będzie kontra po stronie katowickiej. Fraszko, jeszcze będzie dobitka i mamy dwa do jednego. G K S Katowice uśpił krakowską defensywę.
Ja jeszcze będę musiał spojrzeć, czy to Pontus Englund był tym zawodnikiem, który ostatecznie gola zdobył. trzydziesty ósmy numer, tak jest, Szwed. Bramki katowickiego golkipera Bukowski, który chwilę dłużej został na tafli. Tutaj Szymon Marzec groźnie pod bramką. I teraz w opałach Dorio, ale to gospodarze muszą straty odrabiać. Teraz zagranie od Marca, ale od tyłu do któregoś z partnerów nadlecieć Krążkowi ze strefy ataku. Biernie nieco katowiczanie w tym wszystkim. Pasy ładnie to sobie wszystko rozgrywają, ale krążek nie chce znaleźć drogi. Dobra, się jeszcze Brynkus wpłynąć na trajektorię lotu krążka. Jak na razie bronili się katowiczanie, ale Anton Brandhamar pokazuje, że jest niezawodny. osiem sekund dzieliło podopiecznych Jacka Płachty od tego, aby wybronić się w tym niezwykle trudnym położeniu, jakim był ubytek dwóch hokeistów. No ale to się nie uda. Zdobyć gola, stronie której się to uda. Vartinen. Vartinen stracił krążek, Lundgren i jest gol na trzy do dwóch. Krakowianie bezlitośnie wykorzystują ten błąd fińskiego obrońcy G K S-u, a konkretnie czyni to najlepiej punktujący hokeista Tauron Hokej Ligi do tej pory w tym sezonie. Proszę spojrzeć, bo tutaj zapracował sobie na to trafienie w pełnej rozciągłości Johan Lundgren, zdobywając gola, który gwarantuje drugi punkcik krakowskiemu zespołowi z racji tego zwycięstwa po dogrywce.